Skarbie. Ej, ej, co, ej, czy on...
Czy, czekaj, czy on, czy on zaczął płakać? Ukradłam ci wszystkie emeraldy. Ej, czekaj, a czy myśmy tej głowy przypadkiem nie...
Tego domu widzisz od razu zielonego Steve'a.
Nie, przecież on, on ją sam spalił.
No.
To czemu ona tam dalej stoi? Nie, podziękuję bardzo, chyba nie czuję takiej...
O, uwaga!
O, a!
O, <laughs> co jest?
Fantomy! Zielony, ratuj mnie!
What?
Witajcie, ja jestem Doknes i dzisiaj jesteśmy wraz z M W K na kolejnym odcinku Minecraft ferajna.
Witajcie! Z tej strony M W K!
Słuchajcie, jest, jesteśmy, jesteśmy świeżo po pewnych przejściach M W K.
Ferajna, jak po angielsku, perfect, yo man.
Czy chcesz opowiedzieć, co się stało dzisiaj na odcinku?
Yy, stary, no Doknes mnie uwolnił od zielonego Steve'a generalnie, tak? No.
Tak, a i ogólnie dopiero co się go pozbyliśmy, od, odprowadziliśmy go do domku.
Zapraszam bardzo serdecznie na mój kanał, tak? Tak, dosłownie przed chwilą i w końcu dał mi spokój i będę mógł się zająć życiem, stary, bo ja straciłem wszystkie itemy przez tego typa, czaisz? On mnie torturował, czaisz?
Ja, jak nie widzi... Jak nie widzieliście odcinka U M W K, no to możecie wpaść i nadrobić zaległości.
Tragedia, tragedia. No.
A dzisiaj jakby, e, słuchaj M W K, z racji, iż wróciłeś do żywych, no to e, w, w ogóle ja nie wiem, czy ci poka- widziałeś, jak odbudowałem mój domek?
No. No. No, widziałem, stary, widziałem. Znaczy, widziałem tylko z daleka, stary, wiesz?
A, dobra.
Wow, stary.
Odbudowałem domek, tam w ogóle jest teraz lawa, a nie kaktus.
Długo ci to zajęło pewnie, nie?
Znaczy nie, no Julia w sumie odbudowała.
A, okej.
Okej, ale wiesz co, wydaje mi się, że dzisiaj możemy się skupić na rzeczach bardziej i mniej... I o, Creeperu, nie, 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 on mi nie może tu wybuchnąć, o nie.
Oro, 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 uważaj, uważaj. <laughs> Ja nie mam miecza, stary, nawet.
A ja mam, ja mam toporek.
Masz toporek?
Nie wybuchniesz tu, Creeperze, nie wybuchniesz tu, Creeperze.
No, ja nie wiem, stary.
Pyk.
O, wow!
Nice, widzisz, udało mi się, ja to jestem stary, ja jestem...
Nice, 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 nice. Ej, patrz tutaj, widziałeś to, stary, w ogóle?
Co, ten bank? Tak, widziałem, widziałem, naprawdę, jakby...
No, a, okej. Sztos, stary, fajnie.
Ten, ten bank to już widziałem, ale wiesz co, bardzo mnie kusi, by go spalić.
Mm, to pal, stary, jak chcesz, głupa. Haha!
Nie, ja bym go z chęcią spalił, tylko trochę się boję, co... Ej, stary, ej, chodź, ej, stary, stary, chodź tu, chodź tu.
Nie rób tego, po co, stary. Ktoś spędził... Co?
Patrz.
Co? Gdzie?
Wi- widzisz tam? Ta, tam był zielony Steve w tej wieży.
Gdzie, stary?
Tam, w tej wieży był.
Nie przewidziało, stary.
No nie przewidziało mi się, był tam, stał tam.
No nie, stary. Teraz go tam nie ma, więc nie wiem, stary, masz jakieś, nie wiem. Coś jest z tobą nie tak, stary.
A...
No gdzie?
Nie, nie, ja już naprawdę...
No nie ma go tu nigdzie, stary.
No nie ma go.
To masz traumę jakąś, stary? To ja powinienem mieć traumę. Ja u niego siedziałem kilka odcinków, a ty tylko jeden, stary.
A...
Stary, chociaż nie, no, chociaż nie, w twoim przypadku, w twoim przypadku, mordo, bym się bał, bo zielony Steve jest twoim wielkim fanem, więc w sumie to bałbym się trochę, no.
Wiesz co, myślisz, myślisz, że, myślisz, że on na pewno jakby... No to jest lekko przerażające. Ej, znowu, znowu mi się coś przywidziało, coś zielonego.
Trochę tak, stary.
Nie wiem, to jest stary, za dużo zielonych rzeczy, ja już powoli zaczynam wariować, wiesz?
No ej, jest bambus, kaktus i Steve, stary, to jest taki trójkąt, stary, iluminatów.
Już... Zielona trójca.
No, zielona trójca. A, a nie, a myślałem, że spadnę. O, a, a, spadłem.
O!
Okej.
Stary, niedobrze. A co ty chcesz robić w ogóle w zasadzie, Hubert?
W dzisiejszym odcinku e, pomyślałem może, stary, żeby zrobić komuś trolla.
Aha, chcesz robić komuś trolla.
Standardowo!
Okej. Okay.
To słuchaj.
Ferajna, nie, w ogóle. Ha, kto ziewnął teraz, niech napisze w komentarzu.
Ja myślę, że możemy zrobić takiego trolla, że weźmiemy jakiejś osobie jakieś itemki i podpiszemy, że ukradła to Julia.
No. Ej, stary zielony Steve tu jest, o co chodzi?
Ej, no jest tam. Widzisz?
Stary, czy on nas śle... Ej, nie, to jest przesada, stary. On mi tak wiele razy już robił, stary.
Nie. Że ci śledził.
Tak.
Okej.
Ja się boję.
Okay. Ale słuchaj, słuchaj, ja się, ja się nie boję, bo on mnie lubi.
Ej, stary, on mnie torturował, ale on mnie torturował, stary.
Okej.
Chodźmy z nim pogadać.
No dobra, no to chodź.
Znaczy nie, ty idź pierwszy, <laughs> zacznijmy od...
Ja?
No, ty musisz iść pierwszy, bo on ciebie lubi, stary.
Ale, ale dobra, ale o czym my chcemy z nim gadać? I pytanie, czy chcemy w ogóle z nim gadać jeszcze?
Czemu tu jest? Cze... Nie, nie chcemy w sumie.
No nie chcemy. To słuchaj, może zróbmy tak, pójdź po jakąś tabliczkę.
Nie, nie, stary. No. No.
A, i zróbmy może tak, że ukradniemy itemki yy, w, w dealerowi.
Dealerowi.
Dealerowi
Napiszcie, jak ktoś działał. Co? O, ale masz...
położy...
O, ale masz dużo jedzenia, stary. Ej, zarąbiście.
Zostaw to, stary, bo poza tym jedzeniem to ja nie mam nic prawie.
No. Ale ja też, ja nie mam nic też poza teraz trzydziestoma kurczakami.
Słuchaj, zrobimy tak. Ja tutaj zrobię tabliczkę.
Że co, że lubisz dżem?
Nie, zrobię tabliczkę, bo jak ukradniemy dealerowi itemki, możesz nie tykać mojej konsolki?
No. A <laughs> o co tu chodzi właśnie? Co to jest, stary?
Jakbyś oglądał moje filmy, to byś wiedział, po co to jest.
<laughs>
Słuchaj, M W K, popatrz, ja ci zrobię symulację, okej?
Nie, nie. <laughs> Jaką?
Słuchaj. A witam cię bardzo serdecznie na kolejnych zawodach Wyzwanie czy pytanie.
No.
Pod żółtym kolorem będzie samobójstwo, a pod czerwonym będzie zabójstwo dealera.
Okej.
No i wiesz, ty musisz wybierać. Nie oglądałeś mojej serii, naprawdę jesteś beznadziejny.
Okay. Ja, ja bym, ja bym, stary, zabijał cały czas dealera.
Okej.
<laughs>
Okay. Yy, to tak, czy ja mam jakąś skrzynkę? No nie mam, ale mam bekę.
Skrzynkę?
Znaczy beczkę, beczkę.
Masz bekę? <laughs> Hehe, ale beka! Uhu!
Beczkę w sensie, no.
Ale beczka, też beczka jest spoczko, no.
Czekaj, zrobię sobie teraz może...
Ej, stary, co jest? Ej, co ty, ej, co jest to?
Co?
E, halo, ty.
O, y,
Co ty tu robisz?
Zaraz, co jest?
a ty nie miałeś być w klatce?
Ej, halo, ty mnie wypuściłeś, uspokój się.
O, o cześć Doknes, cześć, ja tak przy, przypadkiem przechodziłem.
O nie.
Cze- Cześć, cześć.
Ty.
A.
Stary, to jest, robi się coraz dziwniejsze.
Czekaj, on wyszedł, ale on, byśmy go przecież odprowadzili do domku na bagnach, nie?
No właśnie, stary, no właśnie.
A... Czy on ci znowu groził, Marcin?
Nie, to jest... Tak, dlaczego nie jestem w klatce, stary?
Dlaczego jesteś w klatce? No w sumie dobre pytanie.
<laughs> Co za typ!
<laughs> Nie bij mnie!
Co za typ, nie! Nie, widzicie, na Ferajnie nie ma miłych ludzi, nie? Każdy tylko grozi.
Słuchaj, słuchaj. M W K, M W K-sty, kanciasty, coś takiego.
Nie, ja cię słucham.
Eee, idziemy do dealera.
Ale czekaj, ja mam w końcu tej skrzynki, ale nie, bo to...
No.
A dobra, nie, jednak muszę zrobić tą skrzynkę, żeby przecież u Julki te itemki rozładować. Dobra.
Ale po co?
No zobaczysz, no bo wrobimy Julię w kradzież itemków dealera.
Okej, fajnie.
Więc chodź, idziemy. Prosta droga. Ej, ale naprawdę, co?
Ja stary... Nie wiem, no... Tak się rozglądam, stary, czy nas dalej nie śledzi, bo to jest dziwna sytuacja trochę.
Nie, on mi się wydaje, że po prostu przechodził. To był chyba przypadek.
Ta, ta, trzy razy, stary, nie?
No, znaczy, nie wiem...
No, <laughs> no właśnie, stary.
Myślisz, że byłby aż tak bardzo uparty na ciebie, żeby cały czas tam chodzić i ci grozić więzieniem?
Nie wiem, stary, jest cały czas, no ja go widzę cały czas w sumie, co odcinek starego spotykam, więc... No, to on jest uparty, stary.
A to w sumie pra- bardzo prawdopodobne. Jeżeli tak się sprawy mają, no to masz rację. No to masz przechlapane, stary.
No, stary, no, ja, ty też, stary.
<laughs> W dwóch słowach, masz przechlapane.
A nie, ty nie masz, stary, o co tu jest?
Uważaj na lawę!
Okej. Okay. Stary, spaliłem sugar kanę.
Sugar cane!
Sugar kanę.
Dobra, chodź, poszukamy czegoś w magazynie dealera, co mogłoby być dla niego wartościowe bardzo.
Ej, czemu tu jest tyle redstone'u? O co tu chodzi? To nieśmieszny żart. Ja myślę, stary, że on jest biedny i nie ma nic wartościowego.
A tu nie ma nic.
Ej, we ej, wezmę ten kilof, stary, zużyty.
Ale to zużyty stary, to myślisz, że zauważy w ogóle?
No właśnie nie, dla, ale ja sobie biorę dla siebie.
Hej, robicie coś? Mogę wam coś pomóc?
O, co on tu robi?
Jakieś, jakieś trolla Doknes robimy?
Co jest?
To mogę, mogę wam pomóc. Tutaj jakieś, jakiegoś
Ale...
Yy...
trolla, czy, czy mogę, mogę pomóc, spoko. Do,
A...
Ej, to to...
Doknes, mogę ci jakoś pomóc? Proszę. Cicho, Doknes.
Yy...
Ej, chcesz nam pomóc?
No, ja mogę tu jakiegoś trolla, możemy tutaj pobudować jakieś y, krzyże na przykład.
Czuman, co robimy?
Chodź zrobimy, Doknes, chodź zrobimy razem trolla.
Ja nie wiem, ja bym uciekał. Yy... Ej, a...
Nie pytam ciebie o zdanie, tylko Doknesa.
Dobra, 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 ja idę stąd.
Nie, Dżuman, nic! Stój tu!
Ja się boję, stary.
Idź.
Słuchaj, jakby zie- zielony, bardzo nam miło, aczkolwiek chyba jestem zmuszony do tego, by ci dzisiaj odmówić, jakby, bo... Ale jak, wiesz co, mo możesz to zabrać ze sobą, te dwa te, bo chcemy by strollować dealera, a nie spo spowodować, by dostał zawał.
No... Albo, stary, żeby dom mu się spalił
Okej.
Ale ten świniak się na ciebie gapił.
jakimś cudem.
A...
Cześć, skarbie. Ej, ej, co, ej, czy on...
Czy, czekaj, czy on, czy on zaczął płakać?
Stary, złamałeś zielonemu Steve'owi serce.
On zaczął ewidentnie płakać, no.
To jest dziwne.
Okej.
Ej, to się robi coraz dziwniejsze. Ten typ jest chory.
Okay.
Trochę. O nie, co ty tu robisz?
A...
Won mi stąd! Won mi z mojego zagajnika!
Co... Słuchaj, ich habe eine Idee.
Ej, dobra, bo ja zaginę, zginę! <laughs> Ja.
Ty. Juman, umiesz niemiecki?
Nie.
Dobra, to po angielsku. I have an idea.
O, mam jeszcze miecz.
Ty.
Okej. No co jest?
Umiesz angielski?
Jaką masz? No co chcesz, stary? Jaką masz ide idea?
Ej, ale mieliśmy mu ukraść jakąś jedną rzecz, a nie brać wszystko, co popadnie, stary.
<laughs> Ej, stary, ale mu to niepotrzebne, a mi się przyda po prostu.
Słuchaj, zróbmy tak.
Obcyndolmy go ze wszystkich emeraldów, jakie ma.
Ale po co ci emeraldy, stary? Przecież z tego nic nie zrobisz.
A mi, mi po nic, ale jakby dla niego mogą mieć jakąś wartość.
Myślę, że nie mają, stary.
Stary, czy dealer przypadkiem nie zrobił sklepiku z wieśniakami?
<laughs> Ej, stary.
Co?
Mordo, weź przeczytaj, jak to się nazywa.
To? Bambu. <laughs>
<laughs> Won mi stąd!
No, naprawdę ty, <laughs> tylko tyle chciałeś mi pokazać?
Co jest z tobą? O. No, fajnie, co?
Czekaj, ty, bo nie, nie wzięliśmy jej całego magazynu w końcu.
<laughs> Ej, no ja wziąłem sta- ja, ja wziąłem stack Bambo.
<laughs> O nie, no to myślę, że bambus akurat nie zauważy. Powiem ci, że z bambusami to jest tak jak, wiesz, z szarańczą.
<laughs>
Jest tego za dużo i tego nie chcę, no.
Tarańcza? Ej, patrz, stary. O kurde, nie, ja tu nie chcę jednak.
To jest kibel.
O, już to jest. Ta?
Ta. Tutaj takie kloce jak ty lądują właśnie.
Fu! O kurde, oplułem się przez ciebie, stary.
<laughs>
<laughs> Świruję oczywiście, nie bierzcie tego na poważnie.
Okej, dobra, stary, to robimy tak, zabieramy wszystkie emeraldy w takim razie.
Doknes. No to ty zabierasz, ja nic nie robię, stary.
No to ja zabieram wszystkie emeraldy, po prostu idę sobie broń brudzić, zamknij gębę!
Ja zabrałem mu itemy, które mi się przydadzą po prostu, stary. Zamknij paszczę!
Dobra, i teraz tak, zostawimy tutaj gdzieś tabliczkę. Gdzieś w takim miejscu by to zauważył.
Nie. Ja, stary, myślę, że Karol nie gra już na Ferajnie, więc nie zauważy tego.
Czekaj, popatrz, zróbmy coś na... Gdzie ty jesteś?
Ja uciekłem, stary. No jestem, cześć.
Myślałem, że w kiblu się spuściłeś.
Cześć. Cześć, cześć to ja, cześć to ja.
Dobra, to tak, popatrz, tutaj zrobimy takie coś na wzór zielonego Steve'a. O, popatrz, wtedy na pewno zauważy, patrz.
Okej.
Chociaż nie, to, to nie...
To głupie jest, stary.
Dobra, czekaj, to może zróbmy... Zróbmy w innym kształcie, o. O.
Co to jest, stary?
O. Nie wiem, stary, to będzie nasz kształt. Jak zielony Steve ma swój, to czemu my mamy nie mieć swojego?
Ej, to jest głupie. <laughs>
A możesz powiedzieć coś innego poza krytyką? Tak? Dobra, to dziękuję.
Stary, mogę ci powiedzieć na przykład, że śmierdzisz, nie?
Ukradłam ci wszystkie... Nie, to muszę linijkę wyżej napisać.
Stary... To jest dziwny troll.
Ukradłam ci wszystkie emeraldy. Julia!
Ej.
Co?
Okej. Stary. Myślisz, że on się tym przejmie? Bo ja bym się w ogóle tym nie przejął w sumie.
No stary, mam jego jedenaście emeraldów. Jak to by się nie przejął?
No ale... No nie, bo ja bym... Po co mi te emeraldy?
Stary, ale nie pytam ciebie, bo ty nawet domku nie masz na ferajnie.
Można iść zakosić zielonemu Steve'owi. No jeszcze nie mam, będę miał na pewno ładniejszy od ciebie.
Jakim prawem ty w ogóle chcesz określać wartość rzeczy?
Stary, no bo...
Czemu tam leci palący się fantom?
Stary, nie wiem, nie wiem.
Okej.
Ej.
Co?
Nic, widziałem znowu zielonego...
Gdzie?
Patrz, stary, no... Tam, stary, ślepy jesteś?
A, pływa łódką, no faktycznie.
No, stary, dobra, idziemy stąd?
To wygląda bardzo przypadkowo, co nie?
Przypadkowo dziwnie to wygląda, stary, idźmy po prostu stąd. Tak, żeby nas nie zauważył, stary, najlepiej.
Okej. No to wbijamy do domu Julii, a on tam... Nie, on chyba po prostu ływy... Ły, ływy? Ryby, ryby, <laughs> ryby łowi!
Ły, łyby, ły, łyby, łyłowi, łyby, ły, łyby, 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 łyby.
Ływy robi! <laughs> Tak, właśnie to chciałem powiedzieć.
<laughs>
Ej, czekaj!
Łyby, łyby, łyby. Co?
Ktoś tutaj zniszczył moje tabliczki!
Gdzie?
Tu!
Ja nie wiem, stary, nic o tym.
Czekaj, zróbmy tak. Y, y, zo. Y, więzienie.
Masz zoo? Co to jest? To jest zoo?
Czekaj, dom Doknesa.
Hej, pomóc ci naprawić? Pomóc ci naprawić, Doknes? Ja, ja, ja pomogę.
A, wiesz co?
Pomogę, tu, tu, tu.
Co jest?
Y, dom... Y...
Ej, o co chodzi, stary?
O, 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 naprawiłem. Już pomogę ci, naprawdę. Mogę ci, mogę ci pomóc.
Okej.
Yy...
Chcesz mi pomóc?
Czemu ty spędzasz z nim czas? W czym on
A
Yy...
jest lepszy ode mnie?
w czym jest lepszy od ciebie zasadniczo może, a w czym ty byłbyś lepszy?
Yy...
We wszystkim. Zostaw mnie.
Stary! To było podejrzane.
Czy to było niemiłe z mojej strony?
Też, ale też to było głupie i dziwne.
To było bardzo dziwne. Czy głupie?
Dziwne, no. Głupie trochę też. Bo się popłakał, stary głupek.
Nie mam... Nie mam...
<laughs> Haha!
Nie, nie mam pojęcia, ale dobra, to zróbmy tak.
Nie wiem, stary, to jest...
Czekaj. Dom... Y, zaraz.
O, ja się boję, stary.
Domek Julii.
Ej, wiesz, co jest najbardziej podejrzane, mordo?
No co?
Jak wchodzisz do twojego domu, to widać od razu głowę zielonego Steve'a, stary.
Ej, to jest lekko...
<laughs> To jest creepy.
To jest w sumie lekko przerażające.
To jest przerażające. Na wprost, stary, wchodząc do twojego domu, widzisz od razu zielonego Steve'a.
Ej, czekaj, a czy myśmy tej głowy przypadkiem nie... Nie, przecież on, on ją sam spalił.
No.
To czemu ona tam dalej stoi?
Stary, nie mam pojęcia. Kto się odbudował?
Oby nie ten głupek Shandy.
Myślę, że to on, stary.
Ty, czekaj, ej, właśnie, a...
Ja. Pa, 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 co on tam robi?
Gdzie tam? A no biega tam!
Co jest?
Coś buduje, popatrz, krzyż kolejny buduje zielonego Steve'a.
Ej. Ale czemu, stary?
A... Nie wiem, może jakiegoś trolla właśnie robi, czy coś? W sensie, bo on chyba...
Ale to nie jest, to, to nie jest troll.
A, bo on... A kiedy on rozstawia te krzyże? W jakich wypadkach?
No jak chcę coś spalić.
Okej, to...
Znaczy, jak ja miałem krzyż, to miałem spalony dom. Enzi to samo, Shandy to samo. Kar... No, to nieciekawie jest, stary.
Ej, a to może powinniśmy go...
On się wkurzył, stary, na ciebie, myślę, wiesz? I chce teraz spalić coś.
Może powinniśmy go powstrzymać, co?
No możemy, stary, jak chcesz. Mam miecz żelazny.
Dobra, Juman, ja mam pomysła!
Ła, skaczemy!
Skaczesz pierwszy!
Ła, pyk! Agent zero zero sześć, zgłoś się.
Ej, czekaj, mój płotek ukradłeś! Jak ja to teraz odbuduję?
Stary, walto.
Nie będę walił, muszę odbudować, potem będę walił.
Live codziennie o dziewiętnastej u dealerek. Ta, bez kitu codziennie o dziewiętnastej.
Co?
Co? Nic, nic.
Okej. Dobra, pójdźmy zbadać te krzyże, o co, o co z nimi chodzi.
E, ty! Gdzie on jest? Gdzie on jest? Ej, jego tu nie ma.
Tam był, widziałem go!
Gdzie jest, stary?
Tam buduje! Tam za drzewem jest!
Gdzie?
Czy tam jest drzewo, debilu?
No, a, okej.
Nie w tą stronę! W tą! Tu!
T.
Y, ej, zielony!
Co, co, do, Doknes?
Zie- zielony...
Doknes!
Czem... Co ty budujesz?
Tak po prostu, Krzyż, dobrze, że jesteś.
E.
O, no, a.
A...
Mógłbyś, mógłbym w końcu ten autograf od ciebie?
Autograf.
No, w końcu nie dałeś mi ostatnio. Masz, daj, proszę.
Ale czekaj, czekaj, co ty z tymi krzyżami tutaj w ogóle knujesz?
No.
Nic, nic tak nie...
Ale ty spalisz znowu ferajnę?
No, macie takich niefajnych sąsiadów, więc stwierdziłem, że chciałbyś sam mieszkać na ferajnie, Doknes, ze mną.
A,
Ja może
O jest.
e...
resztę po prostu wyeliminuję, w sensie, no rozumiesz.
Nie, podziękuję bardzo, chyba nie czuję takiej...
O, uwaga!
O, a!
O,
Fantomy!
Zabiję je!
<laughs> co jest?
Zabiję je!
Zielony, ratuj mnie!
O, co jest?
Ratuję cię, Doknes!
Widzisz, M W K on jest przydatny w sumie.
Da, tylko dla ciebie. Resztę chcę zabić.
<laughs> To w sumie zapomniałem.
Dobra, zostało tylko ten na tego
Co, co za ty?
Uwaga!
Zumana.
O!
Dobra, dobra, ciebie już nie atakują, jest dobrze.
O.
Nie, ten cię jeszcze atakuje, to tego jeszcze muszę zabić.
<laughs> O!
Dobra, reszta, reszta już jest, reszta ci już nic. Ten też, o nie!
Wszystkie mnie atakują! Zielony, co ty to?
Ten też, no! No przecież one miały być tego drugiego!
Okej.
Już, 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 już po sprawie, już nie bój się. Jesteś ze mną.
Ej, strzała spadła na dół.
Zebrałem ją.
<laughs> No i sztos.
Sztos.
Już się nie musisz bać, już jesteś ze mną.
Czy... A...
Oro!
No nie, jeszcze jeden!
To brzmi...
Już, już jest
O, ale
Ej, wypadło
bezpiecznie.
dostał w nos.
coś z niego, co to jest?
Czujesz się bezpieczny?
Okej, a...
Ej, mam kupę fantoma. Chcecie dotknąć?
Masz kupę fan...
Jeszcze ciepła.
Nie chcę, ty mi, nie, nie, nie biorę nic od ciebie!
A, okej.
Doknes, możesz mi ją dać?
Kupę fantoma?
No.
Okay. <laughs>
Utrzymałeś się w ekwipunku, chciałbym mieć.
Słuchaj, jak... Pod warunkiem. Jak nie spalisz w całej ferajny, to ci dam.
Ale ty nie chcesz mieszkać sam, no patrz, z kim ty musisz mieszkać, z nim, z, z nie wiem, jakimś tu Shendim, no. Ja, ja ich wszystkich znam, ja wiem, ja, ja ich śledzę od
Ej, a powiedz mi
No
dawna.
jedno, bo myśmy spalili tą głowę, czemu ona tu dalej stoi?
akurat Shandy to ten, no.
Znaczy ty spaliłeś.
No, a nie, nie chciałeś mieć widoku na mnie przez okno?
W sumie.
Nie, nie chciałeś mnie widzieć? A.
To lekko frustrujące w sumie ci powiem, a... M W K?
No.
Co mu powinienem odpowiedzieć?
Y, że nie.
Nie!
<laughs> Ej, nie.
Ej, wiesz co, mi się wydaje, że twój domek spłonie jako pierwszy.
A ja nie mam domu. <laughs>
A, no w sumie ty nie masz domku.
Nie mam domu, ja wiesz, mi, mi nie zależy, stary.
<laughs> To, to też jakiś fakt. Dobra, dobra, ej, stary, wiesz co, ja, ja ci dam ten autograf, jak przestaniesz te krzyże budować, okej?
Na pewno?
Tak.
Na, na pewno.
Tak.
Okej.
Okej. To... Nie wiem, jakąś dedykację podpisać?
No, no, no dla mnie.
Dobra, to czekaj.
A na pewno nie chcesz z nim mieszkać, no przecież, no, no zobacz, patrz, spójrz na niego.
Podpiszę do... Pod... Na, na kogo?
No na tego, co tam stoi do góry.
Ej, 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 nie obrażaj, co?
Nie patrz się na nas, odwróć się.
Bo co? Nie, nie, odwró- nie
Odwróć się.
Przeraża mnie ta moja łysa twarz wszędzie.
odwrócę się, co?
No, masz z tym jakiś problem?
Po prostu potrzebowałem jej na ferajnie. I, no. Nie pytaj mnie o takie rzeczy.
Okej. Dobra, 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 nie, nieważne, nie było tematu. P- podpisuję dalej. Doknes e, dla zielonego Steve'a. O, proszę bardzo.
No, może być. A serduszko dodałeś?
Ser... Jakie serduszko?
No, albo, albo jakiś uśmieszek.
Uś uśmieszek. Uśmieszek mogę dać, serduszka nie, zapomnij.
Ale taki, taki szczery uśmieszek. No co on tu robi? No weź go, przecież ja chcę tą chwilę przeżywać. To jest jedna z najlepszych momentów w moim życiu, a on tu cały czas stoi.
Ej, no... Eee.
Weź go, proszę.
No dobra, idę stąd.
Nie, Juman, stój! Dobra, dobra, czekaj, czekaj, podpiszę ci.
Nie, niech sobie idzie.
Dla zielonego Steve'a podpiszę. Aut... Aha, miałem dać ci ten. A, yy, uśmieszka, dobra, trzymaj takiego.
Podpis. Też.
<laughs> Autograf. Sin... O. Proszę bardzo.
O. I na pewno chcesz z nimi mieszkać?
No, słuchaj, wiesz co, powiem ci tak. Pomimo tego, że czasem śmierdzi, pomimo tego, że czasem jest brzydko dookoła, no i śmierdzi razy dwa, to powiem ci, że samemu bym się tutaj zanudził.
O nie, uważaj! Uwaga!
Z tobą też bym się tu zanudził,
Nie zanudziłbyś się ze
Ej,
więc tak, ja
mną.
chowajmy się, schowajmy się gdzieś!
chcę z nimi mieszkać.
Nie zanudziłbyś się
Chodźcie do głowy
Dobra,
ze mną.
zielonego Steve'a!
dobra, słuchaj, jakby nie mogę teraz rozstrzygać, za dużo tych fantomów. Dżumajski!
Ja jestem w głowie zielonego!
Dżumajski! Dżumajski, chodź, uciekamy!
Gdzie uciekamy?
Jakby... Chodź, uciekamy tam, od tych fantomów daleko.
Atakują, atakują!
Czekaj, chodź może do domku Shandiego.
Piu, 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 piu!
Czy Shandy ma jeszcze domek? Chyba nie ma już domku w sumie.
Nie, Shandy stary spłonął jego dom, jakby.
Dobra, to dawaj, przyjdziemy tą ścieżką. O, skryjemy się tutaj.
Co to jest?
To jest stary... Yy, to jest studio Ferajna T V.
A, to studio Minecraftowe. A, to jeszcze istnieje?
No już nie, zostało zamknięte, ale, ale że stoi.
A, okej.
Dobra widzowie, więc to było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie koniecznie łapkę w górę.
Subskrybujcie mój kanał, iSuper M W K i kupujcie moje koszulki. Yo, cześć.
<laughs> No, filmy codziennie o dziesiątej. Cześć!